Dzień dobry, chciałam zapytać, skąd pomysł na taką akcję?
Rzeczywiście takie działania prowadzimy nie od dzisiaj, natomiast dzięki przychylności pana marszałka udało się to faktycznie zrealizować, bo jednak potrzebne są określone pieniądze, żeby oprócz pomysłów organizacji, które wychodzą z naszego Wydziału Ruchu Drogowego czy od policjantów, mówiąc szerzej, żeby je zrealizować, po prostu trzeba na to mieć środki. No udało się i tu jesteśmy bardzo wdzięczni, ponieważ myślę, że to będzie dla dobra wszystkich tych użytkowników dróg, o których nam najbardziej zależy, a więc pieszych, jak również rowerzystów, bo akurat tutaj o tej kampanii mówimy.
A dlaczego akurat misie i gryfusie?
No myślę, że tutaj chyba podpowiedź też psychologów, co najłatwiej by tym dzieciom przekazać, jak zniwelować to napięcie, tą traumę, to przeżycie, które związane było z udziałem w kolizji czy w udziałem w wypadku. I dlatego, ponieważ pluszak jest zawsze taki miły, dlatego coś takiego zaproponowaliśmy.
A w jaki sposób policjanci będą przygotowywani takiej rozmowy z dzieckiem? To jest jednak bardzo trudna sytuacja, stresująca dla obu stron.
No tutaj rzeczywiście nie będą takiej rozmowy prowadzić ci, którzy są załogą radiowozu, bo oni jedynie na moment wyciszą. Dopiero później, kiedy trafi to dziecko czy osoba dorosła na przesłuchanie, również wtedy dopiero te rozmowy będą prowadzone przez policjantów z dochodzeniówki, czy tych, którzy będą prowadzić postępowania.
A czy to jest jednorazowa akcja, czy one będą kontynuowane w przyszłości?
My chcemy, żeby to było pewnym takim następstwem kolejnych naszych działań i to będzie realizowane. Oczywiście w tej chwili ruszamy bardzo szeroko i zobaczymy, jak to się przyjmie, ale wierzymy, ponieważ mamy sygnały, że będzie to zaakceptowane.
A czy jeszcze jakieś akcje tego typu są w planie?
No oprócz tych działań, które mamy w zachodniopomorskim, próbujemy jeszcze wejść, ale to w okresie letnim, a przygotowujemy się do sezonu i wtedy dopiero zaproponujemy dalsze rozwiązania.
A w jaki sposób przekonają policjanci rowerzystów, żeby na co dzień używali tych kamizelek, że to nie jest takie jednorazowe tylko za zakręt, ale żeby cały czas wsiadając na rower mieli na sobie taką kamizelkę?
No jest to trudne zadanie, nie ukrywam, bo rzeczywiście trzeba wskazać, że warto taką kamizelkę założyć, ale będziemy tutaj prosili o pomoc również media, aby jednak promowali, że to jest potrzebne i rzeczywiście może zniwelować zagrożenie.
A jeszcze takie pytanie, jak pan ocenia sytuację na naszych drogach? Czy jest bezpiecznie? Co zrobić, żeby było jeszcze bezpieczniej?
Znaczy, widzimy wyraźnie, że generalnie patrząc na tendencję w ciągu kilku lat, że spada liczba wypadków, spada liczba zabitych i rannych, natomiast to nas nie zadowala. My ciągle będziemy prowadzić takie działania, aby zbliżać się do tej zachodniopomorskiej wizji zero, chociaż wiemy, że to jest praktycznie nierealne, ale oczywiście trzeba takie działania podejmować. No, zagrożenie jest ciągle jednak duże i dlatego wszystkie nasze działania, te wszystkie trzeźwe poranki, blokady, to nie tylko po to, żeby była represja, bo ktoś powie, że szukamy, oczywiście chcemy wyeliminować nietrzeźwych użytkowników dróg, ale chcemy też pokazać, że można bezpiecznie poruszać się po drogach.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo.